Babysitta, o, jak ty to robisz, nie mam pytań, o, kradzież uczucia, potem znikasz, o, strzelasz mi w serce jak bandyta, o, Babysitta.
Zamknij mordę! Proszę. Proszę, nie jęcz już, kurwa.
Jak matka kurwa wejdzie, to zaraz.
Pijana.
Co się dzieje?
No mam nadzieję, że matka do niego przyjdzie do pokoju.
Zaraz będzie słychać, Dawid, zamkniesz tą mordę!
Proszę, jak przyjdzie... <laughs> Ta, no na pewno nie przyjdzie pytać, a kto to tak ładnie śpiewa? <laughs> No tak na pewno nie zrobi, kurwa.
Tak ładnie śpiewa? Kumpel z Kolima.
<laughs>
Pierdolę.
Five minutes later.
A W P okon.
Okon.
Kurwa, short mi raszuje znowu, no, A W P kon. Skibidi kon.
Klocki, klocki.
Gdzie to kurwa jest?
Kon. Kurwa,
Ja się śmiałem jeszcze, ja się śmiałem, byłem nieprzygotowany. Muszę sobie zrobić przerwę parę dni od C S a, chuju to mam.
Ok, chodź zagrałem w Fortnite.
Nie, nie gram w Fortnite, ale nie gram w C S a już.
<laughs> Ej, to jest tak, jak na przykład gościu sobie mówi, że musi sobie odpocząć od bab, bo miał toksyczny związek, a kolega mówi mi to chodź, będziemy kurwa gejami.
Co za zjeby. Znaczy nie ty, nie ty.
To było dobre. Chodź zagrać w Fortnite.
No kiedyś ty kurwo jebana! Kurwa tu...
I teraz na sam koniec leci na tuptaniu, nie?
Dawcio kurwa na samym koniec.
Cały czas lecę kurwa na W bez shifta. Ja pierdolę!
To ty!
To, to
to jest... Jak kurwa na W bez shifta leciałeś cały czas, jak ja zdążyłem? Co ty pierdolisz, Dawcio?
Kurwa.
Jak ty tak kurwa długo lecisz, opie z mida na pierdolę B, jak to masz jedną drabinkę i tyle.
jest... Jest trochę grubszy, no nie śmiejcie się z niego.
Śmiejcie się.
Ja pierdolę.
Ryzyko to... To jazda bez, zapięty, bez zapiętych pasów.
No no
Ryzyko to jebać się spuszczać do środka i nie ubierać gumki.
What? Bro, what are you talking about, man?
To jest, Patryk, prawdziwa jechanka bez trzymanki. Chuj z pasami. Przejazd na czerwonym świetle to też luz. No patrzcie, co wy robicie. Sakramencko z wami.
Chcesz boosta?
A co ty odpierdalasz? Powiedz mi, za chuj ty się plujesz tą
Uważaj
Nie, nie ma.
kurwą jebaną.
Uwaga, stoła, stoła.
Będzie na A.
Jesteś to...
Zraszowali.
Bo potem się takie dzieci dzieją!
Jakie rzeczy się dzieją? Jakie rzeczy się dzieją? Powiedz mi jakie, jak ja patrzę z shorta, a Patryk patrzy z longa.
Ty, my go nie rozjebiemy.
Boże, on jest, kurwa, Robisz coś dziś? Dobra. To się... Ja pierdolę.
No kurwa!
Go! Zabijasz go, kurwa, no!
Ej, bo ja... Patrz, pytasz się, czy zrobię coś, no nie? I zamiast zjebie się we mnie, ze mną wpierdolić tam, to stoisz i patrzysz, co zrobię, no.
No kurwa.
No ty to kurwa jesteś serio upier- przypierdolony, no. To po...
Edward, Edward.
Edward, Edward.
Edward. Ja pierdolę.
Jestem zjebem!
No do kurwy nędzy Przemek.
Kurwa! Kurwa, nie tak chciałem, nie tak chciałem! Chciałem, chciałem go wyczek...
Ja pierdolę,
Chciałem go wyczekać.
Wiesz, o co chodzi, nie? Że to jest takie, że-
Czekaj, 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 ja idę mu na plecy.
I tu jest tak.
O kurwa!
Ja pierdolę, Przemek.
O kurwa!
Jeden drzwi.
Drzwi, drzwi, drzwi.